Teatr Lalek. Teatr Lalek jest instytucją zamiejscową Białostocki Teatr Lalek Akademii Teatralnej Warszawskiej. No i funkcjonuje, funkcjonuje w Białymstoku już od lat sześćdziesiątych. To Tadeusz Łomnicki był takim jakby jednym, jedną z osób, które przyczyniły się do tego, że, że w Białymstoku powstał ten teatr.
Jakoś do mnie zarejestrowała.
To tu po prawej stronie, a tam za teatrem w tle widać operę, taka odrośnięta łóżkiem i to widać
Teatr lalek.
Opera.
charakterystyczna już taka forma
Teatr lalek.
Opera była za nim.
projektant Marek Budzyński, Biblioteka Uniwersytecka w Warszawie, u nas kampus uniwersytecki, on zawsze mówił, że się coś buduje, to trzeba naturze oddać to, co się jej zabrało i stąd ta roślinność, że i teraz po prawej stronie widać fragment muralu Jagiellonii, taki z twarzą Ojca Chrzestnego Marlona Brando.
No musimy stołem.
Też leci na coś.
Tutaj jeszcze stąd chyba będzie trochę widoczny. A nie, nie, to, to już niewidoczne.
No.
No tych murali Jagiellonii jest dużo. Teraz na słupach oświetleniowych widać flagi czerwone, bo w ten weekend Jagiellonia gra w, o dwudziestej w niedzielę. I teraz w zeszłym tygodniu grała, dzisiaj gra u siebie i jeszcze dwa razy będzie grała u siebie, czyli cztery mecze pod rząd u siebie. I na wprost już jeden z najsławniejszych murali białostockich, wyślij pocztówkę do babci.
Eugenia.
To jest y, prawdziwa, autentyczna babcia, babcia Eugenia. W dwa tysiące dziewiętnastym roku powstał mural. Babcia Eugenia w tej chwili ma dziewięćdziesiąt dwa lata. Kiedy zobaczyła ten monstrualnych rozmiarów ten mural, powiedziała po prostu, co wy narobili.
Co wy zrobili? Co wy zrobili?
I no jest, jest już taką ikoną Białegostoku. W Białymstoku organizowany jest taki szereg festiwali miejsc sztuki współczesnej. Lumo Białostoko.
Zobacz.
Właśnie wtedy powstał właśnie ten mural. Teraz budynek będzie tutaj remontowany jest już, będzie modernizowany, nie wiem co będzie, ale mam nadzieję, że mural się
No świetny jest.
I teraz będziemy, będziemy widzieli zaraz po lewej.